Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj jest taki odcinek trochę nagrywany tak naprawdę spontanicznie, gdyż postanowiłem, że przedstawię wam swoją hodowlę oraz jeszcze w planie na dzisiaj mamy porozmawiać sobie trochę o mnie, gdyż postanowiłem, że mam już dwa w sumie odcinki na kanale, więc postanowiłem, że w sumie to odpowiedni moment, żeby trochę coś o sobie opowiedzieć, zaprezentować wam swoją hodowlę i żebyśmy się po prostu trochę lepiej poznali. Także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Myślę, że możemy zacząć ode mnie. Nie ukrywam, że ten temat najbardziej mnie stresuje, gdyż doświadczenie przed kamerą naprawdę mam praktycznie że zerowe, także stres jest masakryczny, ale mam nadzieję, że zrobię wszystko, co w swojej mocy, żeby jak najwięcej wam o sobie opowiedzieć. Także mam na imię Mateusz, obecnie mam dziewiętnaście lat. Moją pasją są głównie zwierzęta egzotyczne. Obecnie na hodowli mam dwadzieścia dwa zwierzęta. Yy, ale w tym tygodniu jeszcze spodziewam się, że na hodowlę dojdzie jeszcze pięć ptaszników, także myślę, że byśmy mogli sobie zrobić krótki unboxing i aktualizację na hodowli. Jak mogliście zaobserwować już po moich filmach, ja na filmach jeszcze nie pokazuję twarzy, gdyż naprawdę jeszcze nie jestem zupełnie na to gotowy. Dla mnie i tak bardzo dużym stresem było w ogóle tak naprawdę same zaczęcie nagrywania, mimo że mnie na nagraniach zupełnie nie było widać. Jedynie gdzie możecie zobaczyć moją jak na razie twarz, to jest Instagram, który wam podlinkuję w opisie. Ale zauważyłem, że coraz więcej dostaję miłych komentarzy, lajkujecie filmy i to naprawdę mega motywuje i dlatego właśnie postanowiłem jak na razie wstawić swoje zdjęcie na Instagramie, żebyście po prostu mieli możliwość zobaczyć, jak ja mniej więcej wyglądam, żebyście w ogóle wiedzieli, kto do was mówi i tak dalej. A jeśli chodzi o pokazywanie twarzy na nagraniach, to myślę, że do tego jeszcze tak naprawdę trochę trzeba poczekać, ale na pewno bardzo mnie te motywujecie do tego. Także myślę, że jak dalej tak pójdzie, to może lada dzień, lada odcinek zobaczycie po prostu moją twarz. Jeśli chodzi o to, dlaczego postanowiłem otworzyć swój kanał, no to tak naprawdę to było też moje y, małe marzenie tak naprawdę, żeby się y, dzielić swoim doświadczeniem, y, jakie nabrałem przez te cztery lata, odkąd y, hoduję te zwierzęta. Więc tak naprawdę głównie dlatego postanowiłem otworzyć swój kanał.
I tak naprawdę pokonać też swoje lęki, bo nie ukrywam, że stres jest naprawdę ogromny. Cały czas, czyli trzymam obecnie ręce, żeby mi nie latały. <laughs> Także musicie mi czasami trochę wybaczyć, jak na nagraniu będzie słyszeć takie coś, że nie wiem, głos mi wibruje czy coś. Także jeśli chodzi o mnie, to myślę, że jak na razie nie ma więcej do powiedzenia. Myślę, że powiedziałem jak na razie wystarczająco. Myślę, że na pewno poznacie mnie bliżej, jak już po prostu zacznę więcej nagrywać, tak? Odcinki będą co środę, jak na razie jest taki plan na kanał. Będą się pojawiały odcinki raz w tygodniu. I jak już się odważę, żeby zrobić ten krok, żeby na nagraniach zacząć pokazywać swoją twarz, bo nie ukrywam, że mam trochę planów na kanał. Będę nagrywał trochę w inny sposób, tak naprawdę będziecie mnie, myślę, że widzieć ogólnie na hodowli, jak się tymi zwierzętami zajmuję. Będę wam opowiadał trochę podstawy, różne rzeczy, ciekawostki, jak się tymi zwierzętami zajmować. Oraz różne ciekawostki tak naprawdę o tych zwierzętach, bo nie ukrywam, że zwierzęta są naprawdę mega ciekawe, także naprawdę bardzo każdemu polecam terrarystykę, naprawdę świetne hobby. A jeśli chodzi o to, co mam na hodowli, to pomyślałem sobie, że na początek weźmiemy sobie maluszki. Także zaraz zobaczycie na biurku yy, małe poeciloterie. Yy, tutaj mam trzy maluszki, yy, dwie poeciloterie Metallica oraz jedną poeciloterię Regalis. Yy, zaraz sobie te pojemniki otworzymy i postaramy się je jakoś mniej więcej obejrzeć, tak żeby po prostu nie uciekły i mi nie skakały po biurku. Jeśli chodzi o płeć, to płci jak na razie nie znam, bo jeszcze nie postanowiłem ich wyseksować. A teraz spróbuję wam mniej więcej pokazać, jak one wyglądają. O, tutaj mniej więcej widać. Musicie mi <laughs> wybaczyć, że telefonem wibruje, ale niestety nie mam go teraz na statywie. To jest młoda Poecilotheria Metallica, to jest obecnie chyba L cztery, L pięć, jakoś tak. Tutaj mam drugiego maluszka, to również Poecilotheria Metallica. Ja nie otwieram szerzej pojemników, bo ona jest naprawdę małym dzikusem. Jedno otwarcie pojemnika i ona od razu chce dać dyla, także po prostu lekko uchylam pojemniczek, żebyście mogli to mniej więcej zobaczyć, jak wygląda. Pająk będzie naprawdę mega niebieściutki, naprawdę moim zdaniem to są jedne z najładniejszych ptaszników, jakie są, także każdemu polecam. No może jedynie nie osobom początkującym, gdyż jednak y, są dość łagodne, ale trzeba niestety pamiętać, że jad posiadają niestety mocny, więc ukąszenie nie należy do przyjemnych. Ale myślę, że jak na któregoś ptasznika, to myślę, że bez problemu można sobie kupić. Także tak się ona prezentuje.
Mimo że jest jeszcze maluszka, już widać takie małe prześwity niebieskiego i żółtego. A tutaj również L cztery, L pięć, coś koło tego, Poecilotheria regalis. Musicie wybaczyć, że tak od strony odwłoku bardziej, ale obecnie i tak ją już za bardzo zestresowałem, że ją wygoniłem z kryjówki. Ale mniej więcej chciałem wam pokazać, jak wygląda. Jeszcze nie ma takiego prześwitu białego, jeszcze praktycznie w ogóle nie jest biała, jedynie karapaks ma biały. Ale zapewniam was, że dorosły osobnik y, naprawdę jest niesamowity. Oczywiście y, głównie samiczki są duże i naprawdę takie śnieżno-białe, również z jakimś żółtym. O, mamy szczęście, y, gdyż Regalis postanowiła nam trochę wyjść. Także teraz możecie ją zobaczyć dokładniej. No, zwykła mała Poecilotheria regalis, jeszcze nie jest taka bialutka, ale no spokojnie, z czasem będzie naprawdę taka fajna, śnieżno-biała. To może wtedy sobie zrobimy jakieś fajniejsze makro. Dobra, dobra, zostawiamy ją i bierzemy się za chromatusa. Yy, tutaj mam małego Nandu chromatusa. Podejrzewam, że też samiczka, ale to okaże się po czasie. Przy okazji możemy go sobie w sumie nakarmić. No moim zdaniem ptaszniki są świetne. Również polecam osobom początkującym. Rosną duże, trzeba o tym pamiętać. No i niestety są bardzo temperamentne przeważnie. Lubią się stawiać. Ale jad mimo wszystko porównywalny też do jadu pszczoły. Także jadem nie ma się w sumie zbytnio co przejmować. I ptaszniki są naprawdę świetne. Już od małego, jak widać, widać białe kolanka. Mam nawet jednego większego yy, Nandu chromatusa, którego wam pokażę. Jest praktycznie, że pięciokrotnie większy. Mącznikowi oczywiście zmiażdżyłem głowę, także nie macie się co martwić, że się zakopie i mi potem zje ptasznika. Jak będzie liniał, nie ma się tym co przejmować, głowa została zmiażdżona. Chromatus chyba jest bardziej przyzwyczajony do kamery niż ja. <laughs> Zaczął nam pięknie pozować. Dobra, teraz lecimy z większym. Jest znacznie większy od tamtego maluszka. Dobra, idziemy dalej. Kolejny na strzał idzie kędzior, czyli Tliltocatl albopilosum Nicaragua. Naprawdę mega fajne ptaszniki, mega kudłate, mega łagodne, więc myślę, że jeden z najlepszych tak naprawdę ptaszników na początek.
Dobra, zostawiamy ją i bierzemy się za Morinusa. Morinusa obstawiam, że nie zobaczymy, więc jak nie uda się go zobaczyć na nagraniu, a pewnie się nie uda, to po prostu wstawię wam do filmu zdjęcie, które udało mi się jak na razie mu zrobić jedno. Kolejnym ptasznikiem jest Psalmopoeus cambridgei. To jest już taki spory podrostek, jemu będziemy robić aranżację nowego pojemnika, bo na ten pojemnik jest już zdecydowanie za duży. Seksowałem z wylinki i wydaje mi się, że to jest samiczka, daje jakoś dziewięćdziesiąt procent na samicę. Też również świetne ptaszniki i śmiało mogę polecić również osobom początkującym, mimo że są szybkie, skoczne, czasami potrafią pokazać helicery. Akurat moja samiczka jest wyjątkowo spokojna, ale myślę, że nie jedna osoba bez problemu sobie by poradziła z takim ptasznikiem. Tutaj mam chromkę. To jest sprawdzona samiczka, kupiłem ją już jako samiczkę. Mam ją już od kilku miesięcy. Również dość defensywne ptaszniki, ale myślę, że mogę je polecić również osobom początkującym. Jadu nie mają mocnego, nie są aż tak bardzo defensywne, ale dość często się stawiają. I ubarwienie mają naprawdę niesamowite. Widać ten niebieski, tą rudy odwłok. Oraz nie wiem jak wam, ale mi bynajmniej się wydaje, że karapaks y, trochę tak jakby świeci na zielono. Dobra, idziemy dalej. Kolejnym ptasznikiem jest Acanthoscurria geniculata, czyli ptasznik białokolanowy. Również świetne ptaszniki. Ubarwienie jest też moim zdaniem bardzo ładne, w szczególności te kolanka. Niestety również defensywne ptaszniki. Możecie też zobaczyć, jak ładnie te kolanka też świecą na biało, bo jest w miarę świeżo po wylince, wyliniała tydzień temu. Mega piękne ptaszniki i również polecam osobom początkującym. Kolejnym ptasznikiem jest Lasiodora parahybana, czyli ptasznik olbrzymi. To już są ptaszniki, które naprawdę rosną kolosalnie wielkie. Może nie jak Theraphosa, ale naprawdę są mimo wszystko to bardzo duże ptaszniki. Umaszczenie, no to jak widać, po taki jakiś szary, brązowy, przeważnie takie są, przeważnie tak ubarwione są te osobniki. Czasami się zdarzają jeszcze takie trochę bardziej smolisto-czarne. Mimo swojej wielkości to również polecam tego ptasznika dla osób początkujących. Musicie mi też wybaczyć, że nie za dużo opowiadam o tych ptasznikach, ale myślę, że jak byście chcieli zrobić jakieś, nie wiem, podstawy hodowli, albo żebym opowiedział wam jakieś ciekawostki o tych zwierzętach, jakichś konkretnych typu Poecilotheria, Lasiodora, albo Acanthoscurria, albo Nanduchromatusy, czy coś innego, to możecie śmiało pisać w komentarzach. Na pewno ja Pod względem komentarzy będę jakieś filmy po prostu montował i po prostu wstawiał na kanał. Również jak są jakieś uwagi do odcinków, co można by było poprawić też, jak najbardziej możecie pisać, to mi na pewno bardzo pomoże. Teraz możemy sobie zacząć od węży. Tutaj mam kilkumiesięcznego samczyka odmiany Scaleless. Ogólnie mega, mega cykorek, ale mimo wszystko uwielbiam tego samczyka. Jak dorośnie, to możemy sobie nagrać jakieś może dopuszczanie na odcinku. Drugim wężem jest samiczka. Ją również mam kilka miesięcy. Odmiany Ultra Amel. Ona to jedyne, o czym myśli, to jest praktycznie jedzenie i jedzenie. Ona najchętniej zjadłaby mrożonki za wszystkich. Jeśli chodzi o węże, to z wężami też zaczynam od maluszków. Te największe będą na końcu. Jeśli chodzi o węże, to też możecie śmiało pisać w komentarzach, to też postaram się o jakimś wężu zrobić odcinek. Jakiś konkretny temat, czy to podstawy hodowli, czy to jakieś ciekawostki. Może jakiś feeding, jakbyście chcieli też zobaczyć, to też możecie śmiało pisać. Dobra, lecimy dalej. Kolejnym wężem jest mały boa cesarski. On ma zaledwie trzy miesiące. Również świetne węże i polecam osobom, również osobom początkującym. Pomimo że rosną dosyć duże, gdyż samice mogą mieć nawet dwa i pół metra, czasami nawet trzy metry. Jeśli ktoś się boi dużego węża, to tak naprawdę i to jest też fajne w tych wężach, że można się zdecydować na samca, który jest tak naprawdę o połowę mniejszy i tak naprawdę dużo szczuplejszy. Więc jak komuś przeszkadza dwuipółmetrowy wąż, to zawsze można się zdecydować na samca, jak komuś bardzo zależy na boa dusicielach. Obecnie teraz mówimy boa cesarskie, ale ja jeszcze jestem przyzwyczajony do tej starej nazwy, także czasami jeszcze palnę boa dusiciel, więc musicie mi wybaczyć. Ale myślę, że to nic złego. Myślę, że każdy najlepiej pamięta te węże pod nazwą boa dusiciel. Jakby kogoś ciekawiło, jaka to jest odmiana, to jest to odmiana Hypohet anery. I zaraz pokażemy sobie samiczkę. Świetny maluch. Naprawdę, naprawdę, naprawdę świetny maluch. Ja obecnie uwielbiam boa dusiciele, to są moje ulubione węże. Dobra, tutaj mam samiczkę boa cesarskiego. Ona jest w identycznym wieku co samczyk. Jakby kogoś również ciekawiła odmiana, to jest to odmiana Hypo Jungle Het Anery. Również bardzo ładna samiczka.
Mam na hodowli jeszcze taką ponadroczną samicę boa dusiciela. Jest kilkukrotnie cięższa, więc zaraz sobie ją obejrzymy. Jeśli chcielibyście oddzielny materiał o boa dusicielach, to możecie śmiało pisać. Myślę, że byłbym w stanie coś nagrać bez problemu. Obecnie samiczka nie chce trochę współpracować, jak widać. Ona jest taka trochę bardziej wycofana, ona jest taka bardziej ruchliwa, ona zawsze chce z rąk jak najszybciej uciec. Dobra, idziemy dalej. Do niej musiałem, musiałem aż znacznie podnieść statyw, gdyż się nie mieściła zupełnie w kadrze. Tym bardziej, że jest strasznie ruchliwa. To jest mniej więcej jakoś yy, przeszłoroczna samica. Więc jak widać, przyrosty te węże mają naprawdę duże. I węże są naprawdę mega silne, mimo że ona jest jeszcze mała tak naprawdę, to nie jest jeszcze duży wąż. To mimo wszystko naprawdę ciężko jest mi zapanować nad tym, żeby tak naprawdę ustała w jednym miejscu. Tam, gdzie ona chce iść, to tak naprawdę bez problemu sobie praktycznie z tym radzi. Więc też to trzeba mieć na uwadze. Jeśli chodzi o odmianę, to napiszę Wam poniżej, gdyż ja zupełnie nie wiem, jak się czyta tą odmianę, a nie chcę palnąć gapy. Jak ktoś wie, to może napisać. Samiczka już bez problemu sobie radzi z noworodkami królika, jakimiś mniejszymi szczurkami, myszami dorosłymi i tak dalej. Zjada również pisklaki jednodniowe. Staram się swoim zwierzętom jak najbardziej urozmaicać dietę, bo po prostu to jest zdrowsze dla węża. Plus mi to sprawia frajdę, tak naprawdę karmienie węży różnym rodzaju pokarmem. Także jak ktoś może, to bardzo polecam urozmaicać dietę węży. Tutaj mam kolejnego węża. To jest y, trzyletni samiec zbożówki. A nie, przepraszam, czteroletni samiec zbożówki. To był mój pierwszy wąż. Jeśli chodzi o tą odmianę, to tej odmiany akurat niestety nie znam, także nie jestem w stanie wam powiedzieć. Ale prezentuje się w taki sposób. Moim zdaniem mega ładny wężyk. Jak widać, jest taki trochę białawy, ale od razu mówię, to nie jest odmiana Snow. Bardzo ruchliwy samiec. Mimo że jest napchany, bo niedawno zjadł. Bo to dwa trzy dni temu. To on i tak zawsze ma ochotę na spacery. Jak widać, spory wąż. Kawał węża już.
Na kolejny strzał leci pyton królewski. To jest dwuletni samiec. Jeśli chodzi o odmianę, to to jest odmiana Butter Pass Blackhead pięćdziesiąt procent Head Ghost. Jeśli się pomyliłem w wymowie, to możecie mi powiedzieć, gdyż ja mówię, że w niektórych odmianach, jeśli chodzi o wymowę, to jestem ciemniak, ale mimo wszystko samczyk naprawdę świetny. Jeden z moich ulubionych węży na hodowli. Kolejnym wężem, który chciałbym wam pokazać, to to jest y, przeszło dwuletnia samiczka odmiany Amel. Nie będę jej wyciągał, gdyż ona jest taka trochę bardziej płochliwa i niedawno jadła, tak naprawdę wczoraj zjadła pisklaka, więc nie chcę jej za bardzo denerwować, więc po prostu wam ją pokazuję na moment. Jakbyście pytali, dlaczego węże są na ręcznikach papierowych, yy, a nie na jakimś podłożu. Niestety musiałem się pozbyć podłoża ze względu na to, że miałem małe problemy z pasożytami i moje węże są teraz co trzy tygodnie kąpane w leku i muszę mieć na ręcznikach papierowych po prostu, żeby to ułatwiało prostą wymianę podłoża, żeby po prostu te pasożyty mi się tutaj hurtowo nie rozmnażały. Zostały mi jeszcze takie trzy miesiące tak naprawdę takiej kwarantanny, można powiedzieć. No i po trzech miesiącach myślę, że znowu każdy wąż dostanie normalne podłoże, żeby po prostu było mu wygodniej, żebym ja też mógł lepiej utrzymać wilgotność. Także przechodzimy zaraz już do ostatniego węża. Potem mam wam do pokazania jeszcze yy, dwie jaszczurki. Następnym wężem teraz, który wam pokażę, będzie pyton tygrysi. Moim zdaniem naprawdę świetny samiec. Ostatnim wężem, jaki chciałbym wam pokazać, to to jest pyton tygrysi. Ja jego nie będę brał na ręce, ponieważ z nim są małe problemy, gdyż on jest naprawdę bardzo agresywny. Lubi mnie niestety strzelać po łapach, syczy strasznie, może nawet usłyszycie na odcinku, jak może teraz nagle postanowi sobie syknąć. On jest w ogóle, on nawet nie jest na ręcznikach papierowych, gdyż on te ręczniki cały czas zwija w jedną papkę tak naprawdę po kilku minutach. Więc to jest zupełnie bez sensu. Jest obecnie w trochę mniejszym pojemniku niż powinien być, ze względu na to, że on miał największy problem z pasożytami. I po prostu musiałem widzieć każdego pasożyta, żeby po prostu je wybijać, kiedy tylko z niego zejdą. Dostał dwa zastrzyki, był już u weterynarza, wygląda znacznie lepiej, czuje się znacznie lepiej, także Myślę, że też możemy sobie z nim zrobić jakiś odcinek, może jakiś feeding. Myślę, że z tym swoim charakterkiem nerwowym myślę, że dość solidnie się rzuci na szczura, także myślę, że będzie na pewno co oglądać. A my teraz przechodzimy tak naprawdę do już dwóch ostatnich jaszczurek. I tak naprawdę to już będzie koniec na dziś. Jeszcze jedynie będziemy mogli się spodziewać, że dojdą do mnie jeszcze pięć ptaszników. Więc jak już mówiłem wcześniej, zrobimy sobie mały unboxing. Będę mógł też Wam coś mniej więcej o tych ptasznikach opowiedzieć. Jedynie poza trójką, bo trójka to jest dla mnie y, zagadka, gdyż ja te ptaszniki tak naprawdę wygrałem. Y, I o tych dwóch ptasznikach, y, trzech ptasznikach, przepraszam, nie wiem najwięcej. Ale o dwóch ptasznikach wiem dosyć sporo, więc myślę, że też bez problemu coś bym mógł Wam opowiedzieć. Moglibyśmy zrobić feeding, przeprowadzkę, unboxing. Także myślę, że byłoby ciekawie. A już go dłużej nie stresuję, bo on jest naprawdę cykor z nerwusem razem wzięty. No i zabieramy się do jaszczurek. Pierwszą jaszczurką, którą chciałbym Wam pokazać, to to jest gekon orzęsiony. Gekonik ma zaledwie kilka miesięcy, także jest jeszcze malutki, waży zaledwie siedemnaście gram dopiero. Jak będzie ważył dwadzieścia jeden gram, to tak naprawdę będę już na sto procent wiedział, jaka to jest płeć. Podejrzewam, że to będzie samczyk, ale jeszcze nie chcę tak naprawdę skłamać, także nie będę mówił na sto procent, co to jest. Więc jeszcze tak naprawdę imienia nie ma, bo po prostu no jeszcze nie wiem, co to jest za płeć, więc nie wiem za bardzo, jakie dać imię. Ale jak macie jakieś pomysły, jak to będzie dziewczynka, jak to będzie chłopiec, możecie śmiało pisać w komentarzach. Jaszczurka naprawdę moim zdaniem świetna, ja uwielbiam gekony. Mega ruchliwe, uwielbiają skakać, w szczególności orzęski. Jeśli chcecie trochę więcej ciekawostek o nim, to możecie wbić na Instagrama. Ja na Instagramie codziennie wrzucam zdjęcia, czasami dorzucę jakieś ciekawostki czy coś, więc możecie śmiało wbijać. Jeśli byście chcieli jakiś oddzielny materiał o orzęskach, to też możecie śmiało pisać w komentarzach. Myślę, że bardzo chętnie dla Was coś zmontuję. Bo sam też osobiście uwielbiam orzęski. Oczywiście każdemu polecam do hodowli te jaszczurki. Nawet dla osób początkujących. Naprawdę myślę, że każdy sobie bez problemu z, nich, z nimi poradzi. A są naprawdę przeurocze, mega aktywne. Mój gekonik nawet poluje i skacze również za dnia, także naprawdę na przykład ja mogę go obserwować dwadzieścia cztery na dobę tak naprawdę. A teraz przechodzimy w sumie już do ostatniego tak naprawdę zwierzaka u mnie na hodowli, a tak dokładnie teraz to przejdziemy do Eublefara Lamparciego. To jest jaszczurka akurat mojego brata, ale prosił mnie, żebym na odcinku pokazał jego jaszczurkę.
Więc yy, obejrzymy sobie zaraz Eublefara lamparciego w terrarium. Przy okazji wam pokażę ściankę. Jakbyście chcieli yy, film, jak robić takie ścianki, nie z korka, tylko bardziej takie inne, to też możecie śmiało pisać w komentarzach. Yy, to jest ta ścianka, o której wspomniałem. To jest yy, ścianka taka robiona bardziej względem takiej, takiej bardziej wystroju pustynnego. Kilka jaskiniek po prostu, żeby gekonik miał gdzie latać. Yy, za niedługo jeszcze spodziewa się mój brat tak naprawdę jeszcze kilka eublefarów lamparcich, bo on chce sobie zrobić tutaj fajny haremik. Także myślę, że też yy, fajnie by było zrobić jakiś feeding albo jakąś aktualizację, jak biega tutaj, nie wiem, na przykład sześć albo siedem gekonów. Bo terrarium jest naprawdę duże. Gekonik siedzi w tamtej szyszce, więc zaraz wam yy, pokażę wszystko. Tak to się mniej więcej prezentuje. Jakbyście chcieli zobaczyć, jak robi się takie ścianki, to śmiało możecie pisać. Myślę, że mógłbym bez problemu zrobić jakiś materiał, bo planuję tak naprawdę robić za niedługo jedną taką ściankę. Więc mógłbym w sumie coś dla was nagrać bez problemu i, i wam pokazać, jak to wszystko wygląda, bo myślę, że każdy bez problemu by sobie poradził zrobić taką ściankę. A tutaj jest Eublefar lamparci, to jest samiczka. Niedawno ją seksowałem, gdyż jest już taka duża i mogłem rozpoznać płeć. Nie będziecie jej wyraźnie widać, bo ona to jest jaszczurka nocna, więc ona woli jak najbardziej się tak naprawdę ukrywać w ciemnych miejscach, a nie chce jej świecić, żeby ją stresować. Także prezentuje się mniej więcej w taki sposób. Jakbyście chcieli też materiał o eublefarach lamparcich, to też możecie śmiało pisać. Myślę, że też bez problemu się udało coś ogarnąć. Musicie mi też wybaczyć, że czasami jestem bardziej cichy, albo czasami mój głos się zmienia, po prostu się urywa, trzeszczy, piszczy czy coś, ale <laughs> naprawdę mega się stresuję. Pierwszy raz nagrywam bez żadnego przygotowania, więc tak naprawdę widzicie mnie w stu procentach zestresowanego. Mam nadzieję, że nie wyjdzie to jakoś słabo, że będzie wam się podobało. No i myślę, że z mojej hodowli to tak naprawdę tyle. Także widzimy się zaraz przy moim biurku. Yy, prawie bym zapomniał, zapomniałem wam pokazać jeszcze swojego psa, bo postanowiłem, że pokażę wam w sumie wszystkie zwierzęta, co mi szkodzi. Chciałbym, żebyście wiedzieli wszystko tak naprawdę, co posiadam w domu. Yy, także to jest mój pies. <laughs> Ma obecnie dwanaście lat, więc już powoli jest takim staruszkiem. Tak naprawdę. Ale mimo wszystko wciąż charakterny jak szczeniaczek. Naprawdę ciągle chce się bawić, ciągle fruwa i lata. W każdą możliwą stronę.
No i myślę, że ze zwierząt to tak naprawdę już wszystko. Yy, widzimy się zaraz yy, przy moim biurku. Powiem jeszcze trochę coś od siebie i myślę, że na dzisiaj to tyle. No dobra, no w takim razie myślę, że to już w sumie wszystko. Mam nadzieję, że mi wybaczycie, że film mógł się trochę tak naprawdę ciążyć, gdyż no mój głos się często urywał, nie ukrywam, że się stresuję. Będę wam to powtarzał <laughs> przez cały film, naprawdę mega się stresuję. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że wam się podobało. Bardzo mi zależało, żeby powiedzieć trochę słów o sobie. Po prostu na początku nie wstawiałem tego filmu, bo zupełnie nie byłem gotowy. Naprawdę ledwo co ja mówiłem na pierwszych filmach, tak byłem zestresowany. Także myślę, że trzeci odcinek, myślę, że to jest odpowiedni moment właśnie, żeby przedstawić wam swoją hodowlę, powiedzieć kilka słów o sobie. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, naprawdę mega mnie to motywuje. Możecie zostawić też komentarz, mówić, co można poprawić, czy chcecie jakiś konkretny gatunek zrobić odcinek. Na pewno ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby to nagrać. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, tam codziennie wlatują jakieś zdjęcia z hodowli. Również możecie też mnie zobaczyć na zdjęciu, moją twarz, jak mniej więcej wyglądam, żebyście wiedzieli mniej więcej, kto do was mówi. No i z mojej strony to w sumie tyle. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że z odcinka na odcinek będzie coraz lepiej. Na pewno to jest dla mnie bardzo duży krok, że postanowiłem wam się mniej więcej przedstawić, pokazać swoją twarz na Instagramie i zaprezentować wam swoją hodowlę. Także mam nadzieję, że to docenicie i tak naprawdę myślę, że to już wszystko. Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, na razie i cześć.